Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i dzisiaj kolejny odcinek z Toilet Tower Defense. W dzisiejszym jakże wspaniałym odcinku przetestujemy sobie nową jednostkę, którą pożyczył mi Flexio właśnie na testy i będzie to Titan Beach Ball Man Exclusive, który ma splash i piercing damage. No i tutaj muszę dodać, że ma sto pięć tysięcy D P S-u, więc naprawdę jest masywny. Zobaczmy, jak będzie się nim grało. Oczywiście włączymy na początek auto skip i stawiamy Mikołajów. Dużo Mikołajów, żeby gra nie skończyła się oczywiście zanim zaczniemy. Abilitkę sobie użyłem, żeby stówkę już mieć na początku, no bo czemu nie? No i będziemy mieli troszkę lagów, jak to standardowo u mnie bywa. Ale jeszcze dodatkowo, żeby gra się nie skończyła zanim się zacznie, wziąłem sobie Mewinga na sam począteczek i może dam radę go tutaj wstawić. Tak jest. Chodzi tylko o to, żeby powybijać te jednostki i postawić Tytana, e, gdzieś na środeczku. No i oczywiście wziąłem jeszcze Astro, żeby był jakiś, e, slow, nie? Także mamy slowa, mamy duży D P S. Oczywiście Astro będzie postawiony tylko jeden, w zupełności wystarczy. E, no i postawię go gdzieś tutaj, żeby miał zasięg od tąd do tąd i jeszcze tutaj, także to będzie idealne miejsce. No a potem będę stawiał Tytanów ile się da i gdzie się da. Oczywiście, e, zaczynając tutaj od środka, bo hmm, chyba tutaj jak na środku postawię, no to chyba jest najlepsze miejsce, chociaż o kurczę, duży jest. O kurczę, duży jest. No zobaczymy, jak to pomieścimy. E, jeszcze nie wiem, jak to ustawiać, ale o kurczę, zapomniałem o Mikołajach. Mamo, zapomniałem o Mikołajach. Mam nadzieję, że dużo nie straciłem. Całkowicie o nich zapomniałem. Całkowicie, naprawdę. Aj, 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 aj. No dobra, dobra. Lecimy w Mikołajów, em, do dziesiątego wave'u, nie, do dwudziestego wave'u. Mm, Mewing, Mikołaje, no i będzie Astro. Mamy teraz w podstawie pierwszego Tytana, mam nadzieję, że tutaj nie zablokuje nic. Postaram się go jak najdalej tutaj postawić na środeczku. Nie wiem, jaki on ma zasięg na początku. Chwila, na początku ma strasznie mały zasięg. Dobra, to był może błąd, że go tutaj postawiłem. Chociaż spróbujmy go upgrade'ować. Dobra, teraz już jest fajnie. Chwila, co on tutaj robi? Gwiazdką rzuca? Chwila, zobaczmy. Coś tutaj robi, jakiś damage jest, ale hmm, czy to jest dobry damage? <laughs> Nie wiem, dobrze, że tutaj jeszcze Mewing stoi, e, zatrzymał tego bossa. Dobra, dobra, dobra. Spróbuję jeszcze tego Tytana upgrade'ować i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zasięg ma masakryczny, siedemdziesiąt na maksa, ale początkowy dwanaście. Straszne, to było straszne, bo to chyba tylko te kółeczko tutaj było czerwone, więc masakrycznie mało, ale teraz już powoli do dwudziestu sześciu tysięcy dochodzimy, więc będzie ładny damage. Mamy dwadzieścia osiem. Okej, i to już jest max level. Okej.
Okej. <laughs> Fajnie. Dobra, szybko strzela mimo wszystko, przynajmniej tak się wydaje. Dobra, ma trzy zasięgi, czerwony, żółty i biały. Okej, ładnie, naprawdę duży zasięg. Ja może tego slowa najpierw tutaj ustawię gdzieś. Mam nadzieję, że zmieszczę, tak jest. Chyba tutaj będzie dobrze, chyba tutaj będzie dobrze. Także upgrade jak najszybciej. Będziemy mieli slowa i będziemy mieli duży damage. Ja wiem, że to jest piercing i najlepiej po długości to ustawiać, ale tych piłek będzie tutaj tyle stało, że no w zasadzie to bez różnicy, gdzie ich będę ustawiał, nie? Bo nie dam rady ich ustawić naprawdę gęsto tutaj, więc właśnie tak to będzie wyglądało, że tutaj postaram się postawić, tutaj z dwie piłki, tutaj jedną, e, tutaj, no zobaczymy, bo zasięgi są naprawdę masakryczne, więc nawet tutaj, tutaj, no, no zobaczymy, tutaj jeszcze, tutaj też będzie bardzo dobrze, także teraz piłeczki, stawiamy piłeczki, jak najwięcej, jak najgęściej. Ej, dosyć fajnie można je postawić, postawiłem? Czy nie? Tak, stoi. Dobra, gitarka, ej, jak tak gęsto będzie można je ustawiać, to będzie ideolo. O kurczaki. Dobra, powiedziałbym, że tutaj gdzieś bym mógł wstawić, ale jeszcze nie wiem, czy można je stunować. Postawiłbym tutaj, tylko że tutaj będą glitche leciały, e, a nie chciałbym, żeby jakiś glitch mnie zaatakował w tym miejscu. E, więc mamy pięć piłek postawionych, ja się może skupię na tych pięciu piłkach, żeby je upgrade'ować, żeby większy był damage, żebyśmy to szybciej rozwalali, a potem zajmę się stawianiem kolejnych. Także taki jest plan, zobaczmy, jak to wyjdzie. Mamy pięćdziesiąt pięć, ej, nawet nie są takie drogie tak naprawdę. Wiecie co, to ja może spróbuję i postawię jedną jednostkę gdzieś tutaj i zobaczymy, jakie ona będzie stuny dostawała, czy w ogóle będzie stuny dostawała. Zobaczmy, czy ją można zestunować. Sprawdźmy, popatrzmy, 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 czy coś tutaj się dzieje. Tutaj, oj, oj, są stuny, są stuny, niedobrze. Niedobrze, więc może, hmm, więc może tutaj nie stawiajmy. Raczej to jest fajne, ten damage czerwony, nie? To jest wypas. Um, hmm, te jednostki nie mają zasięgu, tutaj będą coś biły. Te środkowe też coś na zakręcie. To może nie jest dobre miejsce, bo stuny będą tutaj wchodziły, więc przydałby się dron do tych jednostek, to by było wypasione. Wtedy mógłbym je przy drodze centralnie stawiać i one by wszystko rozwalały tym właśnie wspaniałym atakiem. No ale jednak nie mam drona, nie wziąłem. Nie myślałem, że to tak będzie wyglądało, więc gramy tym, co jest. czterdziesty piąty wave idzie bardzo ładnie. Ja tą jednostkę później usunę stąd, bo szkoda tych stunów, które będzie obrywała. A tymczasem wskakujemy na wave pięćdziesiąty. Mam pięć tych piłek wymaksowanych, no i zastanawiam się, co zrobić z tą tutaj.
Ona jest chyba w złym miejscu. To nie jest zbyt dobre miejsce na tą jednostkę, bo ona tutaj będzie zbyt często stuny obrywała. No i boję się, że glitche tutaj doskoczą stąd i już stąd polecą bardzo szybko, więc usuwamy. Usuwamy jak tylko stuna e, ściągniemy, <laughs> jak tylko spadnie stun, to usuwam tą jednostkę stąd. Także już tutaj klikam ostro na sell. Dobra, udało się. I stawiam w tym miejscu te jednostki. One będą tutaj ładnie obijały wszystko, jak będą wymaksowane, bo to kółko troszkę wskoczy tutaj na tą linię. I tutaj też, więc czekamy do dwudziestu sześciu tysięcy. Zobaczcie, ten boss już padł z pięćdziesiątego wave'u, więc naprawdę wypas. Tutaj też oczywiście stuny będą wchodziły stąd, nie? Rokety będą tutaj atakowały i tym podobne jednostki z dużym zasięgiem, ale, ale jest to lepsza opcja niż tutaj, bo glitch przynajmniej nie może nas tutaj zaatakować. Następna piłka stanie gdzieś tutaj, mam nadzieję. O, udało się, udało się! Mamy następną piłeczkę i też dostaje stuny. No ale tak jak mówię, tylko z tej drogi, bo rakiety mają no jednak duży zasięg. Mimo to doszliśmy już do sześćdziesiątego wave'u, ale jak widzicie nie jest tak kolorowo. Te jednostki jednak dostają stuna, no i jak widzicie tutaj dwie z przodu są już wyłączone z bicia, ta czasem też tutaj na przodzie, więc zostają tylko te tutaj środkowe. No i staram się stawiać ich jak najwięcej oczywiście, ale stuny tak wchodzą i te jednostki tak szybko idą do przodu, że nie jestem w stanie tego ogarnąć niestety. Także zobaczmy, jak daleko dojdziemy. Ja się zastanawiam, czy przypadkiem autoskipu nie wyłączyć, żeby przynajmniej postarać się postawić wszystkie osiemnaście jednostek, które mogę postawić. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj jest naprawdę duży damage teraz, wszystko obrywa, ale stuny też ładnie <laughs> wchodzą, muszę przyznać. Dobra, stawiam następną jednostkę gdzieś tutaj, jakoś, gdzieś coś. Damy radę tutaj coś jeszcze wstawić? Tak jest, udało się. Także mamy kolejną jednostkę. Wybiliśmy trochę, wycofaliśmy do tyłu, także kolejna jednostka, kolejny damage. Ładnie, ładnie, ładnie. Frost Skeleton jeszcze żyje, co jest niedobre, ale teraz jak obrywa, dobra, no teraz ładnie obrywa. Zobaczcie, tutaj w tym miejscu naprawdę jest duży damage. No i pięknie, i wszystko padło. sześćdziesiąty piąty wave. Eee, zatrzymam, zatrzymam. <laughs> Powybijajmy trochę tych jednostek, bo jest ich naprawdę dużo, a chciałbym jednak postawić wszystkie jednostki, żeby zobaczyć, jaki jest tutaj damage. Jedno wiem na pewno, źle to ustawiłem chyba. Przynajmniej te dwie z przodu mógłbym przestawić, większy piercing damage by był. Te, te czerwone koło jest chyba najważniejsze, żeby te wszystkie jednostki były przy drodze i te czerwone koło, żeby naprawdę biło po głowie. Więc dron jest bardzo potrzebny do tej jednostki.
Damage ma ogromny, ale to nie wystarczy. To nie wystarczy, bo jednak to nie jest A O E. Jak to nie jest A O E, tylko splash damage, no to hmm, mimo wszystko za mało. Mimo wszystko za mało. Tutaj powinniśmy to jeszcze wybić na spokojnie, ale jak to pójdzie tutaj z Giant Smooth Toilet i oh, Beret Rocket. Dobra, na razie nie dam rady. Na razie nie dam rady, bo tutaj coś mi blokuje. Te jednostki się odwróciły i jest problemix. Giant Smooth Toilet to będzie dopiero problem. Chociaż chwila, jak tak popatrzę, to zasięg mamy jeszcze ogromniasty tych jednostek, nawet tutaj na tyły, więc może się udać. Autoskip się włączył. To niedobrze, <laughs> to niedobrze. Tutaj postawimy jeszcze piłeczkę. W tym momencie już można. Nawet nie zauważyłem, jak to wszystko tutaj zniknęło, więc ten Rocket chyba nie ma takiej obrony jak Smooth Toilet, więc szybko poszło. Teraz wybijamy, no to dobra, to znowu włączę autoskip na kilka wave'ów. No i się zapomniałem, autoskip zostawiłem włączony do siedemdziesiątego wave'u. Więc teraz trzymajcie kciuki, żeby się udało. Czemu ja tej piłki nie mogę nigdzie postawić? Co jest grane? Jeszcze raz, jeszcze raz sobie kliknę. Teraz się zaświeciła na zielono. Gdzieś tutaj, czy tu jest dobre miejsce? Nie wiem, na pewno nie. Znaczy, czy na pewno? Nie wiem, ale tutaj troszkę będzie miała ograniczony zasięg, bo gdzieś dotąd, ale tutaj przód będzie miała w zasięgu, więc może i dobrze. Może i dobrze, troszkę stunów już zdobywa. <laughs> Tak jakby to były zawody w zdobywaniu stunów. <laughs> Nie są, niestety, nie są to zawody w zdobywaniu stunów, więc nie jest mi to na rękę, ale coś tutaj rozwala. Jest dobrze, jest dobrze, stuny łapie. Może lepiej, że z tej strony łapie stuny, niż tutaj by miały jednostki stuny łapać, bo jednak tutaj wyżej są mocniejsze. No ale, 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 jak to tutaj wygląda? Tutaj wybijemy, tutaj wybijemy, to też wszystko powinno zaraz paść. Jak zaczniemy bić tutaj na zakręcie, no to piercing damage będzie tak mocny, że to wszystko padnie. Ale wiecie co? Zostawię Turkey Toilet, zobaczymy, jak Turkey Toilet będzie obrywał, jak zostanie sam. I będziemy widzieli dokładnie damage, jaki jest mocny teraz. Mm, dobra, rocketsy jeszcze zostały. No dobra, Turkey przy okazji dostaje i już widać, że naprawdę ładnie obrywa. Zobaczcie, ładny damage. Tutaj upgrade, większy zasięg, większa moc. No i pięknie teraz. piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście. Nie no, ładnie, ładnie. Ładnie tutaj biją. osiem, siedem. Dobra, gitarka. Myślę, że możemy skoczyć dalej. Ja się zastanawiam cały czas, czy tutaj piłkę jestem w stanie jeszcze wstawić. I udało się wstawić! I udało się wstawić kolejną piłeczkę. Także w tym miejscu nawet e, pięć piłeczek. Bardzo ładnie. siedemdziesiąty piąty wave, także wybijamy wszystko. Dużo U F O będzie, więc U F O może być problemem. Mam nadzieję jednak, że niedużym. Jak to wygląda? E, słabo. <laughs> Słabo to wygląda. Tutaj mamy Police Toilet, chyba z Helmet Boss. O, Helmet Boss. On tutaj sobie tarczę daje.
To niedobrze, chociaż zaraz pada. Dobra, padł, więc jest bardzo dobrze. Smooth Toilet znowu idą, ale tutaj będzie chyba lepiej. Tutaj będzie wszystko szybciej wybite, bo jednak mamy więcej jednostek, większa moc, mniej stunów, przynajmniej na razie. osiemdziesiąty wave, autoskipa wyłączam. E, jednostki ładnie już daleko zaszły, nazbierało ich się czterdzieści, ale ciągle respią się kolejne, więc zobaczmy, jak to wyjdzie. Dosyć daleko już zaszły, muszę przyznać. Tutaj upgrade, pięknie. Mam postawione wszystkie osiemnaście jednostek, teraz tylko czekam, e, aż Mikołaje troszkę kasy nazbierają, no i będziemy przestawiali. Ale zanim do tego dojdzie, zobaczmy Wave osiemdziesiąt, Dual, o, o, Dual Cargo. Dual Cargo się pojawił i to może być problemik teraz. <laughs> Zobaczymy, jak to Dual Cargo szybko dojdzie do przodu, albo jak to szybko rozwalimy. Na razie zbytnio nie atakujemy Dual Cargo, co jest małym problemem. Nawet jak zaatakujemy Dual Cargo, no to wylecą nam tam glitche i hmm, oby daleko nie zaleciały. Gdzie jest ten Dual Cargo? Gdzieś tutaj? Tutaj chyba gdzieś jest. Nie, tutaj go nie widzę. Gdzie on jest? Gdzie ty? Tu jest dopiero. O kurczaki, będzie masakra. Będzie masakra. Te glitche bardzo późno wyskoczą. Obyśmy tutaj tych frostów przynajmniej rozwalili za ten czas. O, frosty tutaj ładnie frostują. <laughs> Zamrażają nam piłki. No i niedobrze, niedobrze, bardzo dużo życia mają te jednostki. To chyba nie był dobry pomysł, żeby przeskoczyć pięć wave'ów i dopiero po pięciu wave'ach wyłączyć autoskip. Dobra, mamy, mamy dual cargo rozwalone, teraz gdzieś glitche wyskoczą. Są, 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 dobra, pierwszy glitch padł, a drugi glitch? Mam nadzieję, że też padł. Na razie go nie widać. E, wszystkie jednostki idą do przodu i to dosyć szybko, bo mamy stuna na slow, więc okej. O, o, i znowu stuna złapał. O, o, niedobrze, niedobrze, slow, weź tu atakuj. Dobra, teraz jest slow, teraz damy radę. Powinno, powinno wszystko się udać. Tutaj jeszcze duże zasięgi są. Te piłki są pod tym względem akurat wypasione, bo mają naprawdę duży zasięg. Powinno to wszystko paść. Ile tu jest? sześć milionów? pięć? Oj, chyba wszystko padnie. <laughs> Zobaczmy. Dobra, nie, nie zostawiam tych tyłów, bo nie jestem pewny. Zastanawiam się, czy nie usunąć jednego Mikołaja. Chyba tak zrobimy. Chyba tak. Chyba usuniemy Mikołaja, a piłkę postawię gdzieś tutaj. Tutaj wystarczy w zupełności. Ładnie, dobra, wybite. Autoskip włączmy. Oto wave dziewięćdziesiąt. Tutaj wszystkie potworki już wybite. Flying Quad Bazow w zasadzie tylko były. Chyba, jak dobrze kojarzę. No i teraz mamy złamane serduszko oczywiście. I zobaczcie, że tutaj idzie bardzo szybko. Jednak single target damage to tutaj jest naprawdę mocny.
E, bo zaczęły go bić gdzieś tutaj i już ma sześćdziesiąt trzy procent, więc tutaj dziewięćdziesiąty wave bez problemu. No i powolutku, malutkimi kroczkami doszedłem do wave'u setnego, więc czekamy na bossa i zobaczmy, jak to z nim tutaj wyjdzie. No i mamy, mamy, pojawił się D J Toilet dwa zero, tutaj z przodu mamy Interceptora, bardzo szybko pada, to jest szybka jednostka, więc bardzo ładnie szybko tutaj go rozwalamy, to mi się podoba, bardzo mi się to podoba. Tutaj mamy kilka jednostek po milion trzysta, tak, dobrze patrzę, tak jest, milion czterysta nawet można powiedzieć. Tutaj D J, D J jest szybki, więc obyśmy tutaj szybko e, tych Small Scientistów rozwalili i przeszli do D J-a, żeby za daleko nie zaszedł. Tutaj w tym miejscu jest największy damage i wiecie co? Ja chyba przestawię te dwie jednostki gdzieś tutaj albo tutaj z tyłu. Sam nie wiem dokładnie gdzie, ale tutaj hmm, one mają mało zasięgu. Zobaczcie, że no, dużo tej mapy nie ogarniają. Jak je postawię gdzieś tutaj, no to będą miały dużo większy zasięg, więc pierwszą usuwam, stawiam gdzieś tutaj w międzyczasie, myślę, że rozwalimy tego D J-a. Zobaczcie, D J dopiero jest tutaj na zakręcie, więc tutaj zaczęliśmy go bić, tutaj na zakręcie już będziemy kończyli, no może troszkę dalej, więc naprawdę ładnie wave setny rozwalony, tylko czas mamy troszkę słaby. O kurczę, wave sto drugi, bardzo dużo szybkich jednostek, e, dużo stunów wchodzi, bo tutaj rakiety jednak lecą na lewo i prawo, jednostki dochodzą bardzo daleko, no zasięg tutaj będziemy jeszcze mieli, duży zasięg jeszcze tutaj będziemy mieli, ale zobaczcie, ile tutaj jest życia, tutaj jest jeszcze dwadzieścia dziewięć milionów. No i pierwszy raz te jednostki, znaczy nie tylko te jednostki, ogólnie jednostki zachodzą tak daleko. Przestawiać nie mam co, bo no, <laughs> jest naprawdę duży zasięg. Dwie jednostki idą dalej, jeszcze coś tutaj będą obrywały jak najbardziej. E, tutaj co najmniej sześć, siedem, osiem, dziewięć jednostek będzie tutaj atakowało, dziesięć nawet jednostek, więc jeszcze jakieś szanse są, dziesięć milionów. O kurcze, o kurcze, o kurcze, dziesięć na tej przedniej, tutaj jest dziewięć, tutaj jest pięć, no zobaczmy teraz, teraz będzie naprawdę duży damage jeszcze wchodził, przynajmniej tak mi się wydaje, pięć milionów, cztery, trzy, dwa, jeden. E, dobra, ten padł, atakuje, trzy, osiem, dwa, jeden, dobra, udało się. A na wave'ie sto trzecim widzę już kolejne jednostki bardzo szybkie. E, ile wy macie życia? Ile wy macie życia? Zatrzymajcie się na chwilę. O kurczaki, jeszcze D J-ów tutaj mamy. No to może być ostatni wave. Tutaj jest po sześć milionów, dobra, ale one są szybkie, mają rakiety, więc będą mi tutaj wszystko wybijały. Poza tym mamy dwóch D J-ów po sto dwadzieścia pięć milionów. Zobaczmy, jak tutaj chłopaki sobie poradzą.
Dobra, nie, szybko je wybijamy. Dobra, to zaraz przejdziemy do D J-ów i powinno być całkiem spoko. No i zaczynamy bić D J-ów w tym miejscu. A kończymy w zasadzie po drugiej stronie tej drogi. Znowu pełno rakiet, szybkie jednostki na początek i bardzo dużo życia. Zobaczmy, czy tutaj damy radę to wybić. No i niestety może być malutki problemik. O ile te jednostki z przodu powinniśmy wszystkie rozwalić, te szybkie, no to tutaj tyły mają praktycznie całe życie i tego możemy nie ogarnąć. One troszkę są wolniejsze, więc są jakieś szanse, ale nieduże. Jednak nieduże. Ta przednia jednostka to już w ogóle ma mnóstwo życia, dwadzieścia dwa miliony. Nie, to jest... To będzie chyba koniec. Ej, ale... Chwila. A, dobra, to są lagi. To są lagi. Ja myślałem, że tutaj te jednostki jakoś poznikały, że jakimś cudem rozwaliliśmy wszystko. Ale nie, nie, one tylko jakoś lagiem przeskoczyły do tyłu. No i... Ha, no i <laughs> nie damy rady, chyba że tutaj coś się jeszcze wydarzy, jakiś cud z przodu, ale bardzo w to wątpię. Te jednostki są naprawdę szybkie, one mają dużo życia, więc no w ten sposób tego raczej nie ogarniemy. Nie, już widzę, że to już jest koniec. A więc piłeczki sobie dały radę do sto trzeciego wave'u w siedemdziesiąt pięć i pół minuty. Jednostka bardzo fajna, podoba mi się, ma naprawdę duży D P S i ładny zasięg, ale jeżeli chcecie nią grać, to tylko i wyłącznie z dronem. No ja drona tym razem nie wziąłem, więc troszkę kulawo, ale tak jak mówię, bardzo mi się podobało, więc mam nadzieję, że wam też, mam nadzieję, że też zostawiliście już subika pod filmikiem. Jeżeli nie, zróbcie to jeszcze teraz i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, hej!